Trzeci odcinek drugiego sezonu już za nami. No i z jednej strony trochę, przynajmniej ja tak miałem, nie chciało mi się do niego zasiadać, szczególnie po wydarzeniach z poprzedniego odcinka, ale z drugiej strony równie bardzo chciało mi się właśnie, no żeby zobaczyć, na jakim etapie jesteśmy i czy blisko jest do zemsty, bo no nie sposób, żeby ona się tutaj nie wydarzyła. Tak więc pogadamy sobie dzisiaj rzecz jasna spoilerowo odnośnie właśnie tego epizodu i czy do tej zemsty już dążymy, czy ona się już zaczyna, czy jeszcze trochę będzie trzeba poczekać. No myślę, że w sumie nie tak długo, ale przeszkód też pewnie będzie co niemiara, także jeżeli jesteście już po seansie, to zapraszam dalej na omówienie odcinka pod tytułem Ścieżka, jeżeli teraz dobrze zapamiętałem. Trochę się przez ten tydzień zastanawiałem, jak ten epizod właśnie będzie wyglądał. No i w sumie muszę przyznać, że było dosyć podobnie względem tych oczekiwań, bo raczej nie spodziewałem się tego, że Ellie od razu wszystko rzuci i pojedzie w długą mścić się na Joelu, tylko że dostaniemy trochę szerszą perspektywę. No właśnie, w grach podobno, czy w drugiej części gry właściwie, było tak, że dosyć szybko przechodzimy do tej bitki, ja to sobie tutaj powiem w skrócie myślowym, a przynajmniej tak sugerują twórcy w odcinku zakulisowym do właśnie tego trzeciego epizodu, bo przypomnę dla tych, co może jeszcze nie wiedzą, ja nie grałem w drugą część gry, więc tam pewnie to się działo trochę szybciej, ale też no serial jest medium, które umożliwia kilka rzeczy, a przynajmniej zrobienie rzeczy, których no gra niekoniecznie się jest w stanie podjąć ze względu na to, jakim formatem czy jaką formą po prostu to medium jest. No i wydaje mi się, że ten odcinek dał nam dokładnie to, czego my potrzebowaliśmy. I mówiąc, że właśnie z jednej strony trochę nie chciałem odpalać po tym, że Joel ginie w poprzednim właśnie, tak, to nie mam na myśli tego, że jestem zły na ten serial, czy że krytykuję tutaj decyzje scenarzystów, szczególnie, że no w grze było wręcz że identycznie, tylko bardziej chodzi mi o to, że no raczej była to dla wielu dosyć duża przeprawa emocjonalna, nawet jeżeli w grę grali, więc no troszeczkę to ciśnienie było dosyć duże i być może z jakąś ciężkością po prostu się do tego trzeciego epizodu podchodziło, ale scenarzysta tutaj skrupulatnie nam po prostu pomaga, czy też pozwala przejść trochę przez to wszystko, co przechodzi Ellie, czyli nie leci ona w 10. minucie na koniu mścić się na Abby, tylko po prostu spokojnie jest tutaj ta akcja przeprowadzona, ale trzeba też dodać, że no dosyć mocno kontrastuje ją Dina, bo gdyby nie ona, to pewnie Ellie faktycznie by zaraz już leciała dosyć impulsywnie, bez większego planu, bez większych przygotowań, bez większego asortymentu, w długą do Seattle i Pewnie by się porwała z motyką na słońce i mimo że one obie tam jadą, to jednak nadal, przynajmniej po finale tego epizodu widać, że to trochę będzie właśnie taka wyprawa z tą motyką na słońce przysłowiową, ponieważ wydawać by się mogło, że oponentów będzie niewielu, ale właśnie to ostatnie ujęcie pokazuje, że no jednak nie do końca i też właśnie twórcy za kulisami mówią, że ta historia chyba nie będzie taka prosta, a przynajmniej ten wątek na tym etapie, że no nie wjadą tam sobie po prostu jak gdyby nigdy nic, nie dokonają zemsty i nie wrócą. Poznaliśmy wcześniej w tym odcinku, tak trochę mimochodem, ale jednak inną społeczność, taką jakąś zakorzenioną w religijności, że pewnie to właśnie to pozwoliło im się w tym świecie jeszcze ocalić czy przetrwać. No i myślałem, że może to będzie jakoś dalej pociągnięte gdzieś w dalszych epizodach, że oni mówią wprost właściwie, że nie chcą żadnej wojny i żadnych walk, ale myślałem, że może zostaną gdzieś trochę niechcący, czy właśnie znowu użyję tego słowa mimochodem, wciągnięci w jakieś konfrontacje, czy w jakąś konfrontację, ale nie, bo zaraz obserwujemy tam po prostu ich wszystkich martwych, w tym dzieci. No i właśnie, kto teraz się dopuścił czegoś takiego? Ellie tutaj sugeruje, że to może wilki i to one są tak złe, że tym bardziej teraz chce się zemścić. Ogólnie na nich, ale głównie na Abby, wiadomo. Natomiast wtedy właśnie dosyć, wydaje mi się, konkretnie zasugerowane jest, że Dina wie coś więcej. To nie będzie raczej łatwa przeprawa. Wiem, że gracze już pewnie dużo więcej wiedzą, ale ja mówię cały czas z perspektywy osoby, która sobie ogląda serial, a w drugą część gry właśnie nie grała, więc tak to przewiduję i to raczej się wydarzy. No te bitki będą. Tutaj nie jesteśmy w stanie tego uniknąć. No ale ja bardziej w sumie jestem ciekaw tego, co wydarzy się właśnie na linii Ellie-Dina, ponieważ one ewidentnie mają się ku sobie. No i mimo, że ten ich pocałunek w Sylwestra był trochę na haju, trochę po alkoholu, to jednak no iskrzy gdzieś tam między nimi, ale tutaj nie rozwija się to na tym etapie przynajmniej jakoś dalej, jakoś bardziej, więcej tego ich, jakby to opisać, potencjalnego uczucia nie mamy, ale w scenie w namiocie obserwujemy, że troszeczkę takie podchody tutaj są, jest to niejednoznaczne, natomiast no nie wydarza się nic więcej, więc pewnie to będzie rozwijane dalej. Jestem ciekaw właśnie, czy to zacieśni ich relacje, czy będzie mocny kwas i wydaje mi się, że i tego, i tego trochę możemy dostać, ale ja tak już sobie trochę do finału przeskoczyłem, a tutaj bardzo ważne rzeczy jeszcze są, ponieważ między innymi, no takie dosłownie chwilowe to jest, ale jednak odwiedzenie grobu Joela chociażby. Ta scena wydaje się tutaj bardzo symboliczna, ale jakże potrzebna moim zdaniem, bo I Ellie jest w stanie się pożegnać z Joelem i my ponownie. Natomiast wcześniej jeszcze oczywiście brat Joela się z nim żegna i też ma możliwość oczyszczenia ciała, tam zabrania zegarka i tak dalej. Później Ellie właśnie dociera do domu Joela, który wcześniej widzieliśmy tylko z zewnątrz, teraz widzimy go też w środku, on w ogóle specjalnie został wybudowany na potrzeby tej postaci i tam jest naprawdę ogrom emocji, ponieważ no Ellie jest tam sama i raz, że sobie bierze czy zegarek Joela, czy broń Joela, co jest znowu symboliczne, no to po prostu się tam rozpłakuje w koszulę Joela i nie ma się co jej absolutnie dziwić, jest multum emocji tutaj też ugrane. I w scenach za kulisami widać, że nawet sama operatorka, która kręciła te sceny, również się rozpłakała, bo no, nawet dla ekipy to jest przeżycie, mimo że to jest tylko fabuła, że to jest tylko historia, to jednak trzeba było pożegnać tę postać, ale też aktora, który już nie uczestniczył w realizacji dalszych odcinków, tak? No chyba że będą tam jakieś retrospekcje, ale generalnie no, waga sytuacji jest dosyć duża. Natomiast co jest też fajnie tutaj ugryzione, to na pewno to, że Joel nie jest jedynym tutaj pożegnanym i akcenty nie są stawiane tylko i wyłącznie na niego, ponieważ w tej bitce, tak, z umarlakami umarło znacznie więcej ludzi i fajnie, że jest to zaakcentowane, bo jasne, że Joel był prawie że najistotniejszy tutaj, to jednak twórcy poświęcają też czas tym postaciom nawet nie drugoplanowym, czasami trzecioplanowym, ludziom, których widzieliśmy przez ułamek sekundy albo w ogóle, ale jednak mówi się, że ej, inni też zginęli, że no Joel nie jest tym jedynym, który tutaj po prostu zginął i inni też stracili swoich bliskich, tak? Więc to jest taki miły dodatek i ten taki trochę przestojowy odcinek, bo ja spodziewałem się, że on taki będzie, był gigantycznie potrzebny i mimo że niewiele się wydarzyło z pozycji akcji, to jednak on po prostu pozwala nam właśnie troszeczkę zaakceptować wydarzenia, które miały miejsce w epizodzie drugim, pozwala nam się też pożegnać, troszeczkę się oswoić też ze stratą Joela i dopiero dalej będziemy wchodzili gdzieś w tę akcję, więc on tutaj za to bardzo dobrze ten epizod działa z pozycji emocji właśnie i przepracowywania pewnych rzeczy. Jasne, że większość czy to graczy, czy widzów Joela bardzo lubiło i ceniło, no i wszyscy dostaliśmy taki emocjonalny cios. To podkreślę ponownie rzecz, którą mówiłem już niejednokrotnie, bo ja cały czas mam to na uwadze, że Joel nie był krystaliczny i że robił też złe rzeczy i dlatego tym bardziej cieszę się, że mamy tutaj uhonorowanie wręcz po prostu też tych innych postaci, z którymi nie mieliśmy żadnej więzi emocjonalnej, ale pokazujemy, że to społeczeństwo jednak całościowo jest ważne, że Jackson to jednak nie jest tylko zbiór indywidualnych jednostek. No właśnie, i dlaczego to mówię? No dlatego, że mimo iż cierpimy po stracie Joela, no to mamy z tyłu głowy, że on robił złe rzeczy i jasne, wszyscy psioczą na Abby, że zimna suka, że zrobiła to, co zrobiła. I jasne, sam czekam na zemstę, na to, jak Ellie jej wpieprzy, co nie zmienia faktu, że Musimy troszeczkę też z pozycji empatii spojrzeć na to, że mimo wszystko Joel odebrał jej ojca, który, nie wiem, może chciał zrobić coś złego, ale był bezbronny w sytuacji, gdy Joel wymierzył mu lufę prosto w głowę, więc no Abby wcale nie jest aż tak bardzo zła, jak można by sobie pewnie o niej mówić. No w każdym razie w tym epizodzie tak naprawdę mogły wydarzyć się dwie rzeczy, albo dwie drogi mogły zostać wytyczone, jeżeli chodzi o motyw tej całej zemsty właśnie, bo albo Rada mogła zagłosować na tak i razem z Ellie pojechałoby jeszcze i Diną 16 takich dosyć konkretnych, uzbrojonych, też wyszkolonych typa, albo tak jak tutaj, ona trochę samopas jedzie z Diną, o dziwo pomaga im Seth. No właśnie, kto by pomyślał, że to akurat on pomoże im zdobyć tutaj jakieś zasoby, że udostępni im konia, w ogóle przy bramie, no wypuści ich tak, że wiecie, nie będzie 60 i nie krzyknie o, uciekają z miasteczka. <laughs> No więc mamy takie trochę pojednanie, jakby nie patrzeć, z tym typem, no ale w słusznej sprawie, bo jako jeden z niewielu stanął właśnie przy tej takiej debacie tutaj przed radą po stronie Ellie i ona sama widać, że się tego nie spodziewała. Co do jej przemówienia, no to wiadomo, że było czystą kalkulacją, normalnie by w emocjach mówiła, a tak sobie rozpisała to, co ma do powiedzenia, żeby lepiej uporządkować myśli, ale to nie pomogło. No rada zagłosowała 8-3 zdaje się na nie. I trochę ich rozumiem, bo to miasteczko jest teraz trochę w rozsypce, dopiero były pogrzeby, trzeba się odbudowywać, więc może nie najlepszym momentem jest teraz dawanie jednych z najlepszych ludzi, czy wypuszczanie ich na taką misję, gdzie nawet nie wiadomo, czy wrócą. I teraz gdyby tam tych wilków była, nie wiem, piątka, dziesiątka, pewnie szybko by się z nimi uwinęli w tym Seattle, ale no my widzimy właśnie po finale epizodu, że tam jest cała, powiedziałbym, że liczna armia nawet jak na możliwości tego świata. No i z jednej strony, gdyby pojechało, nie wiem, 16-20 osób, mieliby dużo większe szanse, tak? Ale na pewno część by nie wróciła, o ile nie większość nawet, mogłaby stracić życie. Natomiast z drugiej strony, jak dwie dziewczynki mają sobie tam poradzić? No jakoś to się potoczy, że i tak pewnie Abby dostanie wpiernicz. Nie zmienia to faktu, że jakieś będą straty, nawet jak nie ludzkie, to emocjonalne. Coś czuję, że właśnie trochę będzie tego kwasu pomiędzy Ellie a Diną, także jestem ciekaw, co wydarzy się dalej. Natomiast ja, jeżeli chodzi o całość, to ten odcinek oceniam bardzo, bardzo pozytywnie i był bardzo potrzebny, uważam. Szczególnie, że dał nam rzeczy właśnie, których przynajmniej tak jest powiedziane za kulisami, gracze możecie to potwierdzać w komentarzach, no właśnie w grze nie było, ze względu na specyfikę medium, tak jak już wspomniałem.
There's a very good chance you'll be
Także niby odcinek przestojowy, niby wiedziałem, że teraz po tej całej burzy, po akcji, po dramatach będzie trochę spokojniej, ale nie zmienia to faktu, że oglądało mi się to dalej z taką ciężką wagą czy powagą emocjonalną jak odcinek poprzedni, a przynajmniej te odczucia były zbliżone, bo mimo że my już wiemy, że okej, Joel do nas nie wróci, chociaż gdyby zaczął biegać jako zombie, może byłoby śmiesznie, ale to jest no pewnie zbyt absurdalne i tak musieliby go wtedy zastrzelić. No ale wiecie, no, chodzi o to, że dużo pewnie by się dało, żeby jeszcze go zobaczyć żywego albo właśnie takiego no półżywego, gdyby został grzybiarzem na przykład. I pewnie gdzieś tam w głowie sobie nie tylko ja uciekam do jakichś abstrakcyjnych rozwiązań, gdzie też mówiłem, że o, mógł walczyć, gdy mieli go zaraz zamordować, ale wiadomo, no po pierwsze w grze było inaczej, po drugie Dina była na muszce i raczej nie mogłoby się to za specjalnie wydarzyć, więc ja sobie tylko teoretyzowałem, rzecz jasna, tutaj też sobie tam teoretyzuję, o, gdyby Joel biegał jako grzybiarz, no ale czy coś by nam to dało? No nie, bo zaraz właśnie by został odstrzelony. W każdym razie jasne, że waga tego wydarzenia emocjonalnie była tak ciężka, że no my byśmy chcieli po prostu jeszcze trochę tej postaci najlepiej żywej poobserwować, a nie gdzieś w potencjalnych retrospekcjach, czy tylko we wspominkach naszych bohaterów. No i dlatego te emocje jeszcze w pełni nie zostały rozładowane po śmierci właśnie Joela. Dlatego mi się to oglądało może nie z takim samym napięciem, co akcje w poprzednim odcinku, tak? Ale jednak nadal czułem właśnie taki, nie tyle że niedosyt, ale takie trochę jeszcze właśnie nierozładowanie w pełni tych emocji, przez co mimo że się nie dzieje nic takiego bezpośrednio zagrażającego życiu bohaterom, to niekomfortowo mi się trochę to oglądało, właśnie z takim poczuciem troszeczkę, jakby to opisać, napięcia wewnętrznego, gdzie wiemy, że teraz może się nie dzieje to zagrożenie życia, ale ono znowu zaraz działo się będzie. A ponadto cały czas wisi nad nami, tutaj widzami, nad naszymi głowami ta śmierć Joela i bardzo dobrze, że my teraz nie przeskakujemy od razu w akcję, bo to by było za szybko, niezależnie od tego, co działo się na tym etapie w grze. Tak więc naprawdę dobry, dobry odcinek. Nie jest tak dobry jak poprzedni siłą rzeczy, ale też doceniam go za zupełnie inne walory tutaj, szczególnie aktorskie i emocjonalnie, ale to ponownie no Ellie naprawdę daje radę, mimo że dużo ludzi psioczy na wygląd tej postaci, tak? Natomiast szczerze mnie to zbytnio nie przejmuje akurat. I jasne, można krytykować, że postać się różni fizycznie, wyglądem od tego, co było w grze, natomiast jest też dużo hejtu bezpośrednio tak właśnie na tę aktorkę, że ludzie ją tam wyzywają od nie wiadomo kogo. To już jest dla mnie akurat poniżej poziomu i żenujące, żeby nazywać kogoś orkiem, bo wygląda tak, jak wygląda i ja jestem Może nie tyle, że zaskoczony, że ludzie tak do tego podchodzą, ale nie zmienia to faktu, że oceniam takie <laughs> wyzwiska, ten cały hejt i takie zachowania jako żenujące, bo co innego powiedzieć, że no nie pasuje mi trochę wizualnie ta postać, a co innego nazywać ją pasztetem czy orkiem, tak? Jasne, jak ktoś zrobi mema i się pośmiejemy, to haha, spoko, może to być śmieszne. Natomiast tam jest dużo jadu też w tym wszystkim, tak? Nie chodzi już tam o jakiegoś mema tylko i wyłącznie przecież. Tak więc odcinek ten oceniałbym na takie solidne 8 na 10, poprzedni oceniałem na 9, ale tak jak wspominałem, całość będę oceniał po finale. Tak więc teraz czekam na wasze spostrzeżenia, dajcie znać, jak wam się ten odcinek podobał, właśnie i z perspektywy tylko widzów, ale też że graczy. Czy fajnie, że jest to rozwinięte względem gry, czy wolelibyście może, żeby szybciej to przeszło do akcji? No i zwracajcie też uwagę na rzeczy, o których ja tutaj nie wspomniałem, bo pewnie o czymś zapomniałem, pewnie coś nie było dla mnie istotne, pewnie za 2 dni mi się przypomni, że a, mogłem jeszcze o tym wspomnieć, albo ktoś w komentarzach właśnie na coś zwrócił uwagę. Dyskutujmy sobie i czekamy na kolejny odcinek, a jeżeli znacie grę, to nie spoilerujcie rzeczy, które wydarzą się dalej, żeby nie psuć czy mi, czy innym zabawy. Jeżeli dotrwaliście do końca, zostawiajcie dzisiaj hashtag, co by było tutaj dobre. No chyba RIP jest odpowiednie, chociaż w odcinku poprzednim też by jak najbardziej pasowało i możliwe i chyba dałem zresztą taki hashtag, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale ja bym dał żałoba albo po prostu takie, no nie wiem, no ta ścieżka też, o, tytuł odcinka może być. Co tam chcecie, w sumie sobie wpisujcie i dawajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. A ja wam dziękuję za uwagę, no i odnośnie The Last of Us'a widzimy się za tydzień, a tak ogólnie no to już na dniach w kolejnych innych materiałach. Do następnego.
You swore.